Zanim sięgniecie po wybrane przez siebie książeczki, przeczytajcie historię waszego skrzatka. Skąd się wziąłem? Dobre pytanie, ale zacznijmy od początku. W tym przedszkolu mieszkam od dawna, a nawet od bardzo dawna. Zdaje mi się, że byłem tu już wtedy, kiedy jeszcze mamusie i tatusiowie nie przyprowadzali w to miejsce swoich dzieci, bo po prostu no nie było tutaj przedszkola. Dziwne, prawda? Tak, tak, wiele lat temu w tym miejscu rosła trawa, kilka krzaczków i może dwa drzewa. A dziś, ho, ho, dziś biegają maluszki i starszaki, zaglądają dziadkowie, przychodzą rodzice. Dzieje się, oj, dzieje. Nawet nie wiecie, jak długo czekałem, żeby ktoś wreszcie mnie zobaczył i zechciał narysować mój portret. Ale chwileczkę, przecież wy nie wiecie, co się stało wiele lat temu. Ze mnie to jednak gapa, nie skrzat. Już więc opowiadam. Posłuchajcie. Dawno temu, kiedy nie było tutaj dzieci, mieszkałem sobie ja. Sam jeden, samiusieńki, pod wysokim drzewem. Miałem tam malutki domek ukryty pomiędzy wystającymi korzeniami. Wiodłem sobie spokojne życie, o poranku słuchałem śpiewających ptaszków, a wieczorem zasypiałem łaskotany mięciutkimi skrzydłami nocnych motyli. Nie miałem zmartwień i żadnych kłopotów. Wszystko to trwało do chwili, kiedy przez moją spokojną łąkę przeszedł dziwny człowiek. Myślałem, że przyszedł do mnie w odwiedziny, więc jak tylko go zobaczyłem, to ucieszyłem się bardzo i zrobiłem dla nas obu pyszny poziomkowy sok do picia. Na talerzyku wyłożyłem suszone na słońcu owoce i kilka chrupiących ciasteczek. Wszystko to poukładałem starannie na kolorowej ściereczce przed wejściem do swojego domku i czekałem, aż gość się do mnie zbliży. Po kilku chwilach zauważyłem, że ów ktoś jest ubrany na czarno i ma bardzo poważną minę. Dzień dobry, przywitałem się wesoło. Kim jesteś? Wcale nie jest dobry, odpowiedział burkliwym i niegrzecznym tonem gość. A co ci obchodzi, kim ja jestem? Bardzo to było niemiłe z jego strony, no ale pomyślałem sobie, że no każdy z nas ma czasem zły dzień i zaprosiłem go na poczęstunek. Na pewno zmęczył pana spacer po mojej łące. Zapraszam więc na soki i pyszności, zachęciłem nieznajomego. Pchi, też mi coś, dalej mówił niegrzecznie. Sok, ciasteczka, zawsze tak witasz swoich gości? Nie, Nie zawsze, odpowiedziałem zmartwiony. Jednak dziś się nikogo nie spodziewałem i częstuję cię tym, co akurat mam w domu. Nieznajomy usiadł, wypił jedną szklankę soku, potem drugą, zjadł z talerzyka wszystkie owoce i ciasteczka, nawet nie zwrócił uwagi, że porcje były dwie. Jedna dla mnie, druga dla niego. Zrobiło mi się przykro, ale nie dałem tego po sobie poznać. Wcale to smaczne nie było, burknął zagniewany gość. Lepiej nie częstuj tak więcej nikogo, jeszcze kogoś otrujesz. W tym momencie przestałem już cichutko siedzieć i powiedziałem, co myślę o takim zachowaniu. Jesteś niegrzeczny i niemiły, wiesz? Przychodzisz bez zapowiedzi, wypijasz i zjadasz wszystko, nie patrząc na to, że jedna porcja była dla mnie, a na dodatek jeszcze narzekasz. Okropny z ciebie człowiek. Nie chcę takich gości w moim domu i na mojej łące. Po tych słowach twarz nieznajomego zrobiła się szara ze złości. Wstał zamaszyście i krzyknął: Jeszcze nikt nigdy na mnie tak nie nakrzyczał. Jestem wielkim czarnoksiężnikiem i posiadam niezmierzoną moc, a ty na mnie wrzeszczysz? O nie, bardzo tego pożałujesz. Rzucę na ciebie zły czar. Kiedy to usłyszałem, bardzo się przeraziłem. Byłem przecież tylko małym skrzacikiem, który nigdy niczego złego nikomu nie zrobił, a tu nagle przybywa zły czarnoksiężnik i chce na mnie rzucić czar. Cóż miałem zrobić? Stałem w miejscu i wpatrywałem się bez słowa w nieznajomego. A on wyciągnął różdżkę, która na końcu miała kolczasty rzep i była cała czarna. Wymamrotał jakieś niezrozumiałe dla mnie słowa i dotknął różdżką mojego nosa. Niczego nie poczułem. Czarnoksiężnik po chwili powiedział głośniej. Od tej chwili nikt cię nie będzie widział, ani nie będzie słyszał. Będziesz tutaj sobie mieszkał, ale dla wszystkich istot staniesz się niewidzialny i niesłyszalny. Nikt cię nie polubi, nikt się z tobą nie zaprzyjaźni, bo będzie tak, jakby ciebie tutaj nie było. Dziwne zaklęcie, pomyślałem, ale na głos nie powiedziałem ani słowa. Po chwili nieznajomy odwrócił się i wielkimi krokami oddalił się spod mojego drzewa. Początkowo nie zauważyłem niczego dziwnego, ale też nikt mnie przecież nie odwiedzał i z nikim nie rozmawiałem. Tak upływały kolejne dni i tygodnie, aż pewnego razu wybrałem się w odwiedziny do przyjaciół. Zastukałem do ich drzwi domku i czekałem, aż mnie wpuszczą. Niestety, nic się nie działo. Nikt nie otwierał drzwi. Zacząłem więc głośno wołać: Dzień dobry, milutku, to ja, Skrzatek. Cisza.
Zajrzałem przez szybkę do wnętrza domu Milutka i zobaczyłem, że ten siedzi przy kuchennym stole z kubkiem kakao i czyta gazetę. Niemożliwe, żeby nie słyszał mojego wołania, pomyślałem i wtedy przypomniałem sobie słowa złego czarnoksiężnika. Będziesz niewidzialny i niesłyszalny. No nie, to jednak prawda. Zacząłem płakać. Zły czas działa. Milutek mnie nie widzi ani nie słyszy. Rozpłakałem się na dobre i wróciłem do domu tonąc we łzach. Mijałem ptaki, z którymi tak lubiłem rozmawiać, ale one mnie nie widziały ani nie słyszały. Nocne motyle nie przelatywały do mnie połaskotać po twarzy, a kiedy ktoś przychodził do mnie w odwiedziny, nie widział, nie słyszał, że zapraszam go do domku, więc odchodził zasmucony. Minęło tak wiele lat. Żyłem samotnie i obserwowałem zmieniający się wokół mnie świat. Nieopodal mojego domku wybudowano przedszkole, do którego zaczęły przychodzić uśmiechnięte dzieci. Cieszyłem się bardzo, bo miałem nadzieję, że wreszcie ktoś mnie zobaczy, ale to wszystko na próżno. Dzieci przebiegały obok mnie i nic. Siadały obok mojego domku i nic. Wołałem do nich, śmiałem się, a one nic. Niczego nie widziały i niczego nie słyszały. Tak jak zapowiedział czarnoksiężnik. Co jakiś czas pożyczałem coś od dzieci, skarpetkę, rękawiczki, szalik, a nawet spodnie. Myślałem, że kiedy zaczną szukać swojej zguby, znajdą wreszcie i mnie. Niestety, to też nie pomagało. Wreszcie przestałem się starać i pogodziłem się ze swoim losem. Cieszyłem się, że mogę patrzeć na uśmiechnięte buzie przedszkolaków i rodziców, którzy o poranku śpieszyli się do pracy, a po południu przybiegali po swoje pociechy. Myślałem sobie, że już nikt nigdy mnie nie zobaczy. Aż tu nagle, pewnego pięknego poranka, kiedy siedziałem sobie oparty o schodek tuż przy drzwiach do przedszkola, pochyliła się nade mną jakaś pani. Myślałem, że ta pani chce zawiązać sznurówkę, ale ona patrzyła wprost na mnie. Zamarłem. Patrzyła mi prosto w oczy i po chwili wyciągnęła rękę w moją stronę. Dzień dobry, przywitała się. Yy, yy, odpowiedziałem, nie mogąc z wrażenia wykrztusić słowa. O, ty nie umiesz mówić, zdziwiła się pani. Nie szkodzi, dzieci szybko cię nauczą. Yy, zacząłem znów. U, umiem mówić, ale, ale, ale od bardzo wielu lat nikt ze mną nie rozmawiał.
Jak to? Zdziwiła się pani. Mieszkasz tuż obok przedszkola pełnego dzieci i nikt z tobą nie rozmawia? Nikt. Od dawna, odparłem smutno. Wiele lat temu zły czarnoksiężnik rzucił na mnie czar i od tamtej pory nikt mnie nie widzi ani nie słyszy. Ja ciebie widzę i słyszę, odpowiedziała z uśmiechem pani. To znaczy, że może czar przestaje działać. Poproszę dzieci, żeby pomogły tobie stać się widzialnym i słyszalnym. Co ty na to? Naprawdę? Pomoże mi pani? Zapytałem z niedowierzaniem. Nie, nie ja. Dzieci chętnie pomogą. Opowiem im o tobie, a one spróbują sobie wyobrazić, jak wyglądasz i... i cię narysują. Potem zastanowimy się, który portret jest najładniejszy i wyślemy go do złego czarnoksiężnika, by zdjął z ciebie ten wstrętny czar. Nie ma czasu do stracenia. Biegnę do dzieci i bierzemy się do pracy. Stałem zdumiony na przedszkolnych schodkach, nadal nie mogłem uwierzyć w to, co się stało. Pomyślałem sobie, że to sen i chwilę później zapomniałem o rozmowie z panią. Mijały kolejne dni, kiedy to widziałem dzieci biegające, jak co dzień zresztą do przedszkola, niektóre z nich niosły ze sobą kolorowe rysunki. Piękne były te prace. Jedna z nich któregoś razu upadła pod moje stopy. Był na niej skrzatek. Może nawet taki jak ja. Nie wiem. Wzruszyłem się bardzo i, i pomyślałem, że cudownie byłoby znów być widzialnym, zwłaszcza, zwłaszcza dla dzieci. Ale cóż, zaklęcie to zaklęcie. Nic nie można z nim zrobić. Upłynęło następnych kilka dni i zobaczyłem przez jedno z okien, że całe mnóstwo rysunków ze skrzatkami wisi w przedszkolnym korytarzu jak na wystawie. Skorzystałem z otwartych drzwi i wśliznąłem się popatrzeć. Ależ cudne były te ludziki. Jedne grubiutkie, inne chudziutkie, jeszcze inne z kolorowymi kurteczkami albo i długimi brodami. Niesamowite, że to wszystko zrobiły przedszkolaki wraz ze swoimi rodzicami. Zrozumiałem wtedy, że pani, która kiedyś mnie zobaczyła, mówiła prawdę. Rzeczywiście dzieci rysowały skrzatki, a przede mną, tutaj na wystawie, wisiały wszystkie prace. Ciekawe, która z postaci najbardziej się spodoba, zastanawiałem się. Miałem się już wkrótce o tym przekonać. Następnego wieczoru usłyszałem wielki hałas. Ktoś łomotał do moich drzwi. Wstałem troszkę przestraszony i poszedłem otworzyć. Za drzwiami stał wściekły czarnoksiężnik, który wiele lat temu przechadzał się po mojej łące. Ty mały, przebrzydły skrzacie! Wołał do mnie bardzo zły. Nie wiem, jak to zrobiłeś, ale przybyłem do ciebie zdjąć zły czar. Jak to? Zdziwiłem się.
A tak to, to przez dzieci, wykrzykiwał dalej. To one ciebie rysowały, a potem wysłały do mnie tysiąc uśmiechu, patrząc na jeden z portretów. Zły czar pryska, kiedy właśnie tysiąc uśmiechów trafia do kogoś, na kim zły czar spoczywa, czyli do ciebie, złościł się dalej zły pan. Nie mam wyjścia, muszę go z ciebie zdjąć, chodź tutaj, rozkazał i zaczął mamrotać coś pod nosem. Tym razem robił to już bez różdżki, a w ręku trzymał kartkę z czymś kolorowym. Po chwili odwrócił tę kartkę do mnie i rzekł: masz i pamiętaj, jak wyglądasz. Po tych słowach zniknął, a kartka spadła na zieloną trawę przed drzwiami mojego domku. Podniosłem ją i przyjrzałem się uważnie. Na kawałku białego papieru była wyklejona moja postać, dokładnie taka jak w rzeczywistości. Niewiarygodne, pomyślałem, ktoś wiedział, jak wyglądam. Uśmiechnąłem się. W jednej chwili zdałem sobie sprawę, że zły czar prysnął, a ja znów mogę śpiewać, rozmawiać, skakać i biegać z kim chcę, bo widzą i słyszą mnie wszyscy. Pomyślałem sobie jednak, że wielu przedszkolaków mogłoby się przestraszyć na mój widok i postanowiłem, że będę ostrożnie się z nimi zapoznawał. Kiedy więc będziecie, kochane przedszkolaki, na podwórku, rozejrzyjcie się, bo gdzieś tam, pod krzaczkiem, pod liściem, a może obok piaskownicy będę sobie stał i na was patrzył. Może podam wam foremkę w piaskownicy, a może sypnę listkami prosto z drzewa, może któregoś dnia sami mnie zobaczycie. Będę czekał! Zanim to jednak nastąpi, zostawiam wam skrzatka, który został uszyty na moje podobieństwo. Wygląda tak jak ja, tyle że jest przytulanką, a nie żywym skrzatem. Będziecie mogli zabrać go na kilka dni do swojego domu, a tam możecie poczytać mu książeczki, obejrzeć z nimi bajeczki, a także wspólnie się pobawić. Pomysłów na wspólne spędzanie czasu na pewno będziecie mieć mnóstwo. Kiedy skrzacik do mnie wróci z tej wyprawy po waszych domkach, wtedy wszystko mi opowie, ale żeby nie zapomniał, daję mu worek i pamiętnik. Poproście swoich rodziców, aby wpisali się do skrzacikowego pamiętnika, a wy zróbcie rysunki. Skrzatka i pamiętnik schowajcie do kolorowego worka i oddajcie waszej pani. Ona na pewno będzie wiedziała, co zrobić dalej. Udanej zabawy, kochane przedszkolaki, i do zobaczenia już niedługo. Iwona Mnich. Fragment książeczki pod tytułem Skrzatkowe opowieści. Czytał Tomasz Rafałowicz.